Spojrzenie na gminę Puck z lotu ptaka od strony morza otwiera nam niecodzienną perspektywę na piękne klify naszego wybrzeża i na miejscowości historycznie związane z morzem. Turystyczne możliwości tego zakątka wciąż są tajemniczą wyspą. Potencjał przeszłości i teraźniejszości. Osłonino, stara nadmorska wieś rybacko-rolnicza u ujścia Gizdebki, pomost żeglarski, znakomite warunki sportów wodnych i kitesurfingu, a także rozwijające się zaplecze wypoczynkowe licznych pensjonatów i kwater agroturystycznych. Wzdłuż zalesionego klifu w kierunku Rzucewa prowadzi Aleja Lipowa, miejscami ze śladami czterorzędowego posadzenia. Tradycją sięga króla Jana III Sobieskiego. Łączyła komunikacyjnie dwa folwarki, Rzucewski i Osłoniński. Rzucewo, dawna wieś rycerska, później Wejherów, Radziwiłłów, Sobieskich, Przebędowskich, a ostatnio Belowów, z ich urokliwym, neogotyckim pałacem położonym wśród parku schodzącego nad zatokę. Obecnie hotelem i restauracją. Niżej pomost żeglarski z przycumowanymi łodziami. Nieco dalej na północ, na cyplu rzucewskim wyróżniającym się w linii brzegowej Zatoki Puckiej, rozciąga się park kulturowy Osada Łowców Fok. Powołano go w 2008 roku ze względu na ochronę wyjątkowych walorów krajobrazu kulturowego i przyrodniczego oraz zachowanie zabytków stanowiska archeologicznego. Osada Łowców Fok w Rzucewie, datowana na epokę kamienia od V do III tysiąclecia przed naszą erą, odkryta została w 1894 roku. Osada została założona na łagodnym stoku Kępy Puckiej, bezpośrednio nad brzegiem akwenu wodnego. Na stoku kępy formowano terasy, na których stawiano domy słupowe. Wśród odkrytych zabytków znalazły się naczynia gliniane, siekiery wykonane z krzemienia i kamienia, ozdoby bursztynowe, narzędzia z kości i rogu. Zachowały się też szczątki ryb i kości zwierzęcych, między innymi fok i morświnów. Bogate zasoby środowiska leśnego i morskiego sprzyjały długotrwałemu osadnictwu na cyplu rzucewskim, od epoki kamienia po wieki późniejsze. W XVIII wieku nadmorską część dzisiejszej wsi zwano Kruszwicą. Zamieszkiwali ją zagrodnicy pracujący w pobliskim folwarku. Wędrując przez park ścieżką dydaktyczną, mijamy rekonstrukcję dawnych chat i warsztatów. W odbudowanej chacie kaszubskiej znajdują się wystawy o rzucewskich odkryciach i historii badań archeologicznych na północnych Kaszubach. Park Kulturowy w Rzucewie zachwyca pięknem nadmorskiego krajobrazu i panoramą Półwyspu Helskiego, którą podziwiamy z platformy widokowej.
Mijamy cypel rzucewski i piaszczystą łachę, las wzdłuż brzegu i łagodne zejście nad wody zatoki, ujście potoku Błądzikowskiego i spokojne, rodzinne miejsce na letni piknik. Dalej urwiste odcinki klifu z kamienistą linią brzegową. Kierujemy się ku widocznej z dala fary w Pucku. Gotycka bryła kościoła dominuje w weducie miasta, a u jej stóp nowoczesna marina żeglarska. Miasto od średniowiecza pełniło rolę centrum administracyjnego północnych terenów Pomorza. Czasy nowożytne wpisały się w historię Polski morskiej portem Rzeczypospolitej i stocznią budującą liczne okręty wojenne, a także skuteczną obroną miasta podczas potopu szwedzkiego. Jednak najmocniej wyryło się w naszej patriotycznej pamięci świadomość jako miasto zaślubin Polski z morzem, dokonanych przez generała Józefa Hallera 10 lutego 1920 roku. Pomorze Gdańskie wróciło do ojczyzny, a Polska nad Bałtyk. Kaczy Winkel w zachodnim zakolu Zatoki Puckiej to punkt widokowy. Pierwsze szerokie spotkanie z morzem dla przyjeżdżających na wypoczynek turystów. Ale w wodach najbliższego akwenu u ujścia Płutnicy kryją się wczesnośredniowieczne opalowania umocnień portowych, szczątki łodzi klepkowych i dłubanek. Historia Pomorza wciąż kryje tajemnice. Tu wskazuje się na tak zwany Trzęsacz, dawną stację rybacką czy wczesnośredniowieczny nieznany port. Ale miejsce wykorzystywane jeszcze w czasach trwania cysterskiego dominium w Starzynie jako port przeładunkowy płodów rolnych spławianych Płutnicą. Obracając się ponownie na północ, rysuje się nam stromy klif swarzewski i stada spłoszonych kormoranów krążących nad falami zatoki. Wieś Swarzewo, położona w głębi, znana z sanktuarium Matki Boskiej Królowej Polskiego Morza. Do tej gotyckiej Madonny z Dzieciątkiem pielgrzymują wierni Kaszubi i Letnicy od czasu cudownych wydarzeń, czasów przełomu późnego średniowiecza i nowożytności. Na brzegu poniżej stanica wodna Ośrodka Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck. Mała marina zapewniająca pełny komfort zaplecza sportów wodnych.